Tak jak zmieniały się rozporządzenia bodajże na początku listopada w zakresie tego, kogo doliczać do statystyk, a kogo nie doliczać, bo nie wiem, czy panowie wiecie, też te rozporządzenia się zmieniły i na przykład z prywatnych laboratoriów wcześniej się liczyło tylko pozytywne, później tylko testy ogólne, później na odwrót. Cały czas to się zmienia, tylko że to są rozporządzenia, a nie ustawy, w związku z tym opinia się o tym nie dowiaduje. Oczywiście, że lekarze kierują w tej chwili tylko i wyłącznie pełnoobjawowych pacjentów na badania, w związku z tym spada liczba testów. Na dowód tego przedstawiam liczby. W Polsce pozytywne wyniki testów otrzymuje około 50-60% osób. Jesteśmy na pierwszym miejscu bodajże w tej chwili w rankingu światowym. W Małopolsce, dla Państwa ciekawości i posła Kaczyńskiego, który stamtąd jest, 98% testów za ostatnie 2 tygodnie okazało się pozytywne. To znaczy, co Państwo uważacie, że strzelamy tak świetnie, że te 98% trafiamy, a reszta oczywiście nie jest chora.